P Z P N zatrudnił go do ochrony Lewandowskiego. Szokujące fakty wyszły na jaw. Oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, Dominik G. jest ochroniarzem Robertem Lewandowskim w grupach Polskiego Drużyny Narodowej. Szymon Jadczak pisze o sprawie w W P Warehouse. Gasepix, Piotr Kucza, Fotopyk, In the Photo, Robert Lewandowski i Dominik G. w Holandii, Polska mecz w Rotterdamie. Temat zatrudnienia w ochroniacie P Z P N Robert Lewandowski w zespołach personelu powoduje wiele kontrowersji. Według Jadczaka Dominik G. jest oskarżany o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która terroryzowała Białystok. Mężczyzna nie przyznaje żadnych oskarżeń, które przyniósł. Sprawa jest w toku w sądzie. Według prokuratury Grucha działał w gangu, który zajmował się walkami i porwaniami, zdobył prostytucję, a ponadto propagował faszyzm. Grucha, którą często widać w towarzystwie Lewy, w P Z P N był zatrudniony przez prezesa Cezary Kulesza. Stało się to pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szef Unii w rozmowie telefonicznej z dziennikarzem Wirtualna Polska potwierdził, że zna Dominikę G. i uważa, że jest odpowiedni do pracy jako oficer bezpieczeństwa. Trener Czesław Michniewicz mówi, jak ujawnił Kulesza, że Grucha jest najlepszymi topami. Kulesza zapewnia, że dowiedział się o procesie i zarzutach Pucharu Świata Dominika G. w Kataru, pisze Jadczak. Istnieje również komentarz na temat tego przerażającego przypadku przedstawiciela Lewandowskiego. Dał mu Tomasz Zawilak, bliski przyjaciel i kolega piłkarza. Nie mieliśmy żadnej wiedzy na temat opisanych przez ciebie spraw i nie komentujemy ich, ponieważ nie mamy wpływu na to, kogo P Z P N stosuje, jego treść jest. Cały tekst tutaj. Patrzeć. Po tym folii wyleciał z boiska. Komentarze Lewandowski. To boli. Jeśli chcesz być na bieżąco ze sportem, zapisz codzienną część najważniejszych wiadomości. Użyj naszego chatbota, klikając tutaj. Jak piłka nożna. Zgłoś błąd.